Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Chłodnictwo i klimatyzacja.
O czym są te studia?
Przedmiotem tych studiów jest dział techniki, który zajmuje się odprowadzaniem ciepła ze środowiska chłodzonego. Chodzi o to, żeby coś ogrzać i zarazem schłodzić coś innego. Ta prosta zasada to Chodzi o to, żeby coś ogrzać i zarazem schłodzić coś innego. To prosta zasada działania wszystkich urządzeń chłodniczych. Studia mają charakter techniczny i bardzo praktyczny.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia.pl. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą dokładność, rzetelność, precyzja, talent techniczny, ścisłe myślenie, kreatywność.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak serwisowanie i konserwacja urządzeń chłodniczych i klimatyzacyjnych, projektowanie instalacji chłodniczych i klimatyzacji, wykonywanie obliczeń efektywności przyjętych rozwiązań, tworzenie dokumentacji technicznej, odnajdywanie optymalnych rozwiązań problemów technologicznych.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak podstawy automatyki, materiałoznawstwo, podstawy konstrukcji maszyn, ocena stanu technicznego urządzeń i instalacji chłodniczych, język angielski.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Analiza termodynamiczna obiegów chłodniczych, sprężarkowych i sorpcyjnych. Analiza pracy urządzenia i ustalanie przyczyn jego awarii. Projektowanie alternatywnych systemów klimatyzacyjnych. Projektowanie instalacji powietrznych i wodnych.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają pracę w firmach usługowych, pełnienie funkcji handlowca w branży chłodniczej, projektowanie systemów chłodzenia i klimatyzacji, pracę w laboratoriach badawczo-rozwojowych, wykonywanie ekspertyz technicznych.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca.studia.pl.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał StudiaPL i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.